Cześć! Czy networking, śniadania biznesowe to fajna rzecz? To zależy. Jeśli przychodzisz, żeby wcisnąć swój produkt, swoją usługę i nie masz wyników, to to nie jest miejsce dla Ciebie. A tak postępuje wiele osób. Dzisiaj odbyłem drugie spotkanie biznesowe w tym tygodniu w formie networkingu, w formie śniadania biznesowego. I zauważyłem, że bardzo wielu przedsiębiorców próbuje sprzedać swoją usługę, wcisnąć swój produkt, nie wiedząc, czego oczekuje druga strona. Zapytaj, posłuchaj, dowiedz się, jak możesz rozwiązać problemy swojego rozmówcy. Jakie on ma wyzwania i pomóż mu te problemy rozwiązać, wyzwania osiągnąć. To wcale nie oznacza, że to musi być dzięki Twojemu produktowi, Twojej usłudze. Ktoś szuka specjalisty od BHP, a tak jak ja szkolisz handlowców i menadżerów, daj mu kontakt do swojego kolegi. On ci to zapamięta. Twój kolega, którego poleciłeś i osobie, która szukała takiego rozwiązania, szuka takiego problemu, czy właściwie rozwiązania takiego problemu, czyli właśnie BHP-owca, ona też ci będzie tak pamiętać. Będzie pamiętać, że poleciłeś kogoś, kto jest wartościowy. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że standardem w momencie, w którym przychodzisz na spotkanie biznesowe, jest wysoki poziom nieufności. Ludzie cię nie znają. Muszą cię poznać. Potrzebują czasu. Potrzebują zobaczyć, jak pracujesz, co robisz. Śniadania biznesowe, networking szeroko rozumiane. To fajna sprawa, pod warunkiem, że przychodzisz tam po to, żeby pomóc innym. Jeśli przychodzisz tam po to, żeby wcisnąć swój produkt, sprzedać swoją usługę, nie. Ja nazywam się Maciej Kozubik. Pomagam pozyskać klientów, sprzedawać z zyskiem, negocjować na swoich warunkach i dbać o klientów tak, żeby wracali. Jak? Dzięki szkoleniom efektywnym biznesowo. Pozdrawiam Cię. Cześć.